Większość sklepów kupuje na Alibabie, ale najlepsi jadą tutaj. Tu kupujesz za 2 dolary to, co sprzedajesz później za 20. Jeśli to oglądasz, właśnie odkrywasz miejsce, o którym nie mów nikomu. Witaj w Chinach, największym bazarze hurtowym świata, mieście Yiwu. 7,5 miliona metrów kwadratowych, 75 tysięcy sprzedawców. Wiele trendów zaczyna się właśnie tu. W samolocie sami obcokrajowcy. Nie dolecisz tutaj bezpośrednio z Europy, tylko z przesiadką w Chinach. Lądujesz na lotnisku wojskowym. Przy lądowaniu okna muszą być zasłonięte, a z głośników lecą komunikaty o karach więzienia za robienie zdjęć obiektom wojskowym. Z lotniska bierzesz Didi, taki chiński Uber, i po pół godzinie jesteś na miejscu. I wtedy dopiero rozumiesz skalę. To nie jest centrum handlowe, to gigantyczne miasto handlu podzielone na dystrykty. Każdy budynek to kilka pięter, każde piętro setki alejek, każda alejka setki dostawców. I ci ludzie z całego świata nie przyszli tu na spacer, przyjechali po to, żeby zrobić biznes. Pierwsza hala, jeden wielki miszmasz. Trafiasz do sekcji ozdób świątecznych. Mały fun fact, 70% ozdób świątecznych świata pochodzi z Yiwu. Jeśli widziałeś kiedyś TikTok z wiralową dekoracją, jest duża szansa, że narodziła się tutaj. Idziesz dalej, biżuteria. Naturalne perły 3 dolary. Naszyjnik, który w Europie kosztuje 800 zł, tutaj 3 dolary. Nie widzisz różnicy, dopóki nie zobaczysz logo. Wchodzisz do dystryktu szóstego i masz przyszłość przed oczami. Roboty, drukarki, smart home, drony i nie tylko te zabawkowe. Te FPV, które lecą 160 km na godzinę i mogą przenosić ładunek. To, co w Europie zobaczysz w 26 roku, tu normalnie na półce stoi i możesz zrobić na tym swój brand. A najlepsze, tu nie ma turystów, nie ma przypadkowych ludzi. Są tylko ci, którzy wiedzą, po co tu przyjechali. To nie sklep, to fabryka trendów, backstage globalnego e-commerce.